Ta czwórka to co to znaczy?
Cztery złote.
Po cztery złote są takie czapki? To tanio. Nawet bardzo tanio.
No to to właśnie, no teraz jeszcze się nie sprzedaje, no bo to jeszcze jest zimno, ale tak to no za cztery złote to, to nic teraz nie mam. A ja jestem tego zdania, że jak dostanę po tej cenie, to nie podnoszę ceny, tak jak teraz wzrosty są, tylko już sprzedaję po tej cenie. W domuśmy wychowywali się przy książkach. Także to takie, takie już wrodzone jest w człowieka, że, że lubię książki. To przez to to mnie kusi. Kusi mnie zamówić, czy żeby sobie przeczytać. Dopóki były podręczniki szkolne, no to był obrót, było, można było sobie podzielić ten dochód z, z sierpnia na cały rok. A teraz nie ma podręczników, no to, to jest chudziutko.
O, dobra. Tu zabawki, tak jest podzielone, tak?
Tak.
Tam przychodzą często rodzice z dziećmi?
Mhm. E, tak, na tych zabawkach się trzymam.
Aha. I dzieciaki co wybierają najczęściej?
O jak chłopaki jak zwykle z auta, <laughs> a dziewczyny lalki.
Prawda. Znaczki pocztowe pani można kupić?
Tak.
I widzę, że można też coś zareklamować. Na przykład bal seniora, ale już się odbył chyba.
No to już nieaktualne.
Nieaktualne, bo to czwartego było.
No. No, no ale się odbył.
Bal się odbył? Była pani?
No i pana... E!
Nie? No co? Bal seniora.
Ale, ale tu nie...
Co, tańczyć pani nie lubi, czy co?
No nie, nie mam tu potem... A...
Aha, że partnera.
<laughs>
No to kurczę, no to potańczyć to nie można z, z, z kimś, kto obok stoi.
Same? Albo miotła. A to może futbol jest bardziej modny, nowe mistrzostwa.
I dlaczego ta gra dzisiaj też się sprzedaje?
No każdy chce jakiś dorobić się majątku, to tak samo i w, w grze. Może mnie jako dorosły człowiek, chociaż dorośli też grają jeszcze bardziej niż dzieci.
Tak.
W jeden dzień są klienci, że no, non-stop się obsługuje, a jest dzień, że, że krzyżówka też idzie do ręki i rozwiązuje się i przyjemność. Tak, jedni z sympatii, drudzy z znajomości, trzeci z potrzeby. Także odwiedziny mam, nie mogę narzekać. A, to jeszcze jest, jeszcze to, no to, to tak. No, a chodziłem do szkoły, tam kupował zeszyty tutaj, to, to, to takie, takie są pogaduszki,
Papier do pieczenia. Czy taki może być?
bo innego nie ma.
Dobra, ja bym wziął jednak te sznurówki, nawet te krótkie, bo mam do, do letnich butów. Ludziom.
Lubię jeszcze, jak tak ktoś przyjdzie, ktoś się pyta, jest. Ktoś drugi następny, jest. To, to się cieszę. A gorzej jak tak przyjdzie, nie ma, nie ma, to, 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 to wtedy nie lubię tego. Mam przeszło sześć tysięcy asortymentu.
Co roku ma pani ten renament?
No to trzeba co roku robić.
I wszystko musi pani przejrzeć?
No czasem jest dobrze, bo się jeszcze tam coś znajdzie w, w magazynie, w jakim pudle. A, jeszcze jest.
Do kiedy pani zamierza pracować?
<laughs> Dopóki będę mogła.
Nie ma pani takiego planu, że wtedy i wtedy na przykład kończę, przechodzę, nie wiem, sprzedaję.
Na razie nie, na razie nie. No faktycznie nie, bym się zanudziła w domu. To jest dla mnie przyjemność teraz. To nie jest zarobek, tylko przyjemność. Bo no, tak jak mówiłam, że podręczników nie ma, co sklep, to wszystkie te artykuły szkolne są. I nawet w szkole też jest sklepik. No to, to dochodu nie ma, ale spotkam się z kimś, porozmawiam, kawę wypiję z kimś. To jest, to jest, to jest no, przyjemność.